Witam serdecznie. Dzisiaj mam taką pracę. Wyciągnąłem stare meble, nowe już mam w mieszkaniu. Przerzucone przez płot do sąsiada, tak jest najlepiej. No tutaj rozkręcam wszystko. W pierwszej kolejności to, co do odzysku, to jest do odzysku, czyli stal, śrubki, wkręty, zawiasy, sprężyny, jakieś mocowania takie. Tutaj też coś widzę, jest jakieś mocowanie. Nawet w tych nóżkach są wkręty. Także wszystko porozkręcam. No zobaczcie, uchwyty takie stalowe. To jest pierwsza rzecz, że to jest do odzysku, a druga rzecz, no łatwiej się zanosi rozkręcone rzeczy. No będą zabierać gabaryty, to od razu to zabiorą. A już na te skórzane kanapy przyszła pora. Zresztą tą kanapę lubił Murzyn. Zobaczcie, jak ją pazurami tutaj potraktował. No i tak to wygląda. Później finałowo pokażę Wam, ile udało mi się odzyskać z tego. Wkrętarka, tu już mam jeden już taki pojemnik zaniosłem do warsztatu. Tu zawias wymontowany. Tak jak mówię, wszędzie coś tutaj jest, jakieś łączniki, sprężyny, zawiasy, nawet takie kółeczka tutaj, zobaczcie. Też to jest wszystko metalowe. Także dobra, zabieram się do pracy i zobaczymy się w warsztacie. Na warsztacie elementy stalowe z tych kanap i z narożnika. Nie wszystkie tutaj są elementy, bo mam w różnych pojemnikach, ale tylko chcę Wam pokazać, jak to wygląda wagowo. Rozbierałem dlatego te kanapy, bo łatwiej je było wywieźć na tak zwane gabaryty. I pokażę Wam może, jak to wagowo wygląda. Niech to będzie tylko jedna kanapa. 2,82. Aha, i są zawiasy takie, które sobie zostawię. Na pewno mi się gdzieś to przyda. Ten zawias na pewno parę złotych kosztuje. No ten już nigdzie nie wykorzystam, ale są na przykład takie jeszcze.
Takie elementy. Jakieś uchwyty. No w każdym razie to jest jedna kanapa, 4,5 kilo. Kiedyś stal była po złotówce, to by było 4,5 złotego. Teraz jest w granicach 70 groszy, więc 3,17. 3,17 za te elementy metalowe z łóżka, z kanapy i z narożnika. Także dobra, to dostali. Za niedługo będę wywoził stal na złom, bo już mi się trochę uzbierało. No a tutaj rozdzielnia. Rozdzielnia ponad 2 kilo. Ponad 2 kilo tych przewodów. Myślę, że jak ściągnę ten polwinit, to gdzieś będzie około kilograma, czyli tu jest 30 zł w tych granicach. W tych granicach to będzie czysta miedź. Tyle będzie ważyć czysta miedź, no ale zabieram się za odzysk, recykling tych przewodów, więc pod koniec filmu Wam pokażę, a skąd ta miedź. Zrobię przebitki, zobaczycie ostatnią moją rozdzielnię.
Dobra, ile tutaj mam miedzi? Dam pudełko z poprzednią miedzią z grubych kabli. 16 mm kwadrat. To mi się wytaruje. Ok, zobaczymy, ile dzisiaj mi się udało odzyskać. Myślę, że około kilograma będzie. Jest kilogram. Jest kilogram z razy 30 to jest 30 zł. Także tak to wygląda. <clears throat> Dobra, to wszystko. Do następnego razu. Prawdopodobnie dzisiaj albo jutro jadę w tamtą stronę punktu skupu, więc od razu to spieniężę. Wszystkiego dobrego.